Podczas targów Consumer Electronics Show 2010 ujawniono kilka nowych szczegółów na temat innowacyjnego Project Natal. Microsoft potwierdził, że urządzenie trafi na rynek w bieżącym roku, a dokładnie w jego drugiej połowie. Poznaliśmy również parę ciekawych kwestii technicznych. Kamerka rozpozna ruchy 31 różnych części ciała z prędkością obliczenia 30 razy na sekundę. Natomiast każda wykonana poza będzie wyświetlana na ekranie telewizora w czasie 10 milisekund. Na pracę Natala zostanie przeznaczone maksymalnie do 15% mocy procesora, resztę wykorzystają deweloperzy. Obecnie na urządzenie tworzonych jest 10 gier, nad którymi pieczę sprawuje Ubisoft. Kolejna informacja z targów Consumer Electronics Show 2010. Microsoft ujawnił nareszcie kilka ważnych kwestii dotyczących nadchodzącej usługi o nazwie Game Room. W rzeczywistości będzie to wirtualny salon gier wideo, w którym nasze awatary zagrają w największe klasyki na automatach. W dniu premiery usługa ma oferować 30 gier, a w ciągu 3 lat liczba ta wzrośnie do 1000. Za jednorazowe granie w dany tytuł poniesiemy koszt 40 punktów Microsoft, ale także będzie można zakupić grę na stałe za cenę od 240 do 400 punktów. Game Room wystartuje wiosną zarówno na Xbox Live, jak i Games for Windows Live. Trójwymiarowy obraz zaczyna upowszechniać się w kinie, dzięki czemu produkcje filmowe stają się jeszcze bardziej emocjonujące. Kiedy jednak era 3D dojdzie do branży growej? Na to pytanie odpowiedzi udzielił Aaron Greenberg z Microsoftu w wywiadzie przeprowadzonym przez portal Destructoid podczas targów CES 2010. Według niego trójwymiar w domu nie sprawdziłby się tak dobrze jak w kinie, a to ze względu na osoby trzecie, których obecność rozpraszałaby graczy, nie dając w pełni przeżyć emocji. Widocznie dla Microsoftu w tym roku najważniejszy jest Project Natal i to na tej technologii skupią się w najbliższym czasie. Pojawiły się informacje dotyczące premiery najnowszego dzieła studia Bungie, Halo Reach. Według sieci sklepów w Wielkiej Brytanii gra zawita na półki sklepowe 24 września bieżącego roku. Microsoft nie skomentował jednak jak na razie tych doniesień. Przypominamy, iż Halo Reach będzie ostatnią odsłoną legendarnej serii spod skrzydeł Bungie. Marka jednak dalej pozostanie w rękach giganta z Redmond. Czarne chmury zebrały się nad najnowszą odsłoną finałowej fantazji. Po rewelacyjnym okresie sprzedaży i zanotowaniu wyniku sięgającego ponad 1 800 000 egzemplarzy, dzieło kwadratowych spotkało się w końcu z falą krytyki. Graczom nie spodobało się zbytnie uproszczenie gry, automatyczne leczenie drużyny po zakończonej walce, duża ilość cutscenek czy też liniowość fabuły. W sieci pojawił się również filmik produkcji znanego portalu IGN, w której to Final Fantasy XIII jest bez przerwy oczerniane. Na przekór bezsensownym prowokacjom warto wspomnieć, iż sama gra zbiera dobre oceny wśród największych japońskich serwisów branżowych, a niepochlebne komentarze pochodzą w większości z ust europejskich i amerykańskich graczy, którym nie dane było jeszcze zagrać w produkt Square Enix.
Mamy złą wiadomość dla wszystkich, którzy liczyli na wybór wersji językowych w grze Mass Effect 2. Jedynie PC-towi gracze zostaną zaszczyceni taką opcją, natomiast posiadacze Xboxa 360 będą musieli zadowolić się polską wersją, w której nie posłuchają głosu wielu sławnych amerykańskich aktorów. Tomasz Jarzębowski z Electronic Arts Polska poinformował za to, iż edycja kolekcjonerska konsolowego Mass Effect 2 będzie po angielsku, jednakże w dalszym ciągu nie jest znana cena wydania. Dla tych, którzy zakupili już grę, pozostaje tylko nadzieja, że nasza lokalizacja wypadnie lepiej niż w przypadku konwersji pierwszej części na PC, gdzie bohaterowie prześcigali się w stosowaniu obelżywych słów.
Jebanymi rasami galaktyki, nie wyłączając nas samych. Napierdalanie dla samego napierdalania.
Jakiś czas temu na łamach Xbox Spot informowaliśmy o plotkach, jakoby sztandarowa bijatyka od Tecmo miała również trafić na konsolę PlayStation 3. Informację tę zdaje się potwierdzać Official PlayStation Magazine, który twierdzi, iż Dead or Alive 5 przygotowywany jest na wspomnianą konsolę. Zmiana polityki wydawniczej firmy miała zmienić się w związku z odejściem Tomonobu Itagakiego, twórcy wspomnianej bijatyki oraz Ninja Gaiden, tytułów, które długo ukazywały się ekskluzywnie na konsolach Xbox. Wszystko wskazuje na to, iż piąta część Dead or Alive znajdzie tym razem szersze grono odbiorców, również na platformie Sony. Na koniec zapraszamy wszystkich do zapoznania się z listą premier na bieżący rok umieszczonej na xboxspot.pl oraz do wyczekiwania nowych artykułów i newsów. Do usłyszenia.